Tylko 8% ludzi osiąga swoje cele. Jest to przerażająca statystyka, która okazuje to, jak bardzo ludzie są podatni na rozproszenia i porażki, a co za tym idzie, poddanie się. A w tym filmie pokażę Ci 4 kroki do tego, jak już nigdy się nie poddawać. Jeśli kiedykolwiek poddałeś się w swoim działaniu, to sorry, ale jesteś przegrywem. Bo tylko przegrani tak robią. A zwycięzcy działają do samego końca, niezależnie od napotykanych trudności. Ale gwarantuję Ci, że po tym odcinku już zawsze będziesz działał do samego końca. Pamiętam, jak kiedyś wiele razy jeździłem na turnieje z ping-ponga. Miałem wtedy jakieś 8-9 lat. I gdy ktoś przegrywał, to często załamywał się i zaczynał płakać jak to dziecko. I w takich sytuacjach trener zawsze podchodził i mówił mu, żeby uwierzył w siebie, żeby pamiętał, jak jest dobry, ile już umie i żeby skupił się tylko na kolejnej wymianie. I jeśli nadchodzą ci jakieś złe myśli o poddaniu się, to uwierz w siebie. Pamiętaj o swoim całym postępie, który przeszedłeś do tej pory. Przeanalizuj swój cały progres. Zobacz, ile udało ci się już polepszyć, ile rzeczy ulepszyłeś w tej danej rzeczy. Jeśli grasz w piłkę na przykład, to w porównaniu do pierwszego dnia, jak ledwo co umiałeś kopnąć piłkę, a do tego roku, co już na przykład trenujesz, to już umiesz normalnie strzelać z każdej pozycji na bramkę. Można tak to porównać. A więc pamiętaj o swoim całym progresie, ile udało ci się już dokonać, bo jeśli w tym momencie będziesz chciał przerwać, to tak naprawdę zmarnujesz go po prostu. Zmarnujesz ten cały czas, który włożyłeś, zmarnujesz ten cały wysiłek, który włożyłeś w tą jedną rzecz. Jak ja teraz patrzę na swoje filmiki z jesieni, kiedy zaczynałem robić ten content z rozwoju osobistego, to po prostu aż mi się na to ciężko patrzy, ponieważ montaż był gorszy, gorzej się wypowiadałem i ogólnie cały filmik miał gorszą jakość w porównaniu do tych, co nagrywam obecnie. A więc wierz w siebie, pamiętaj o tym, ile już do tej pory udało ci się osiągnąć i skup się tylko na kolejnym działaniu. Z każdą próbą stawaj się o ten 1% lepszy. Życie jest zbyt krótkie na zamartwianie się. A więc wyobraź sobie, że twoje życie to jest film, gdzie ty jesteś głównym bohaterem. Wyobraź sobie to, że całe twoje życie jest nagrywane i pod koniec twojego życia możesz sobie odtworzyć ten film i przypomnieć sobie, jak to wszystko wyglądało. Jeśli ktoś by to oglądał i nie byłby zaciekawiony twoim codziennym życiem, to zdecydowanie musisz coś zmienić. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że główny bohater, czyli ty sam, biegnie maraton. I w tych ostatnich 10 kilometrach, kiedy jego nogi już prawie nie są w stanie go utrzymać i kiedy jest najciężej, postanawia się poddać. I co to byłby z niego za główny bohater, który poddaje się, nie działa do końca i nie przełamuje swoich granic? No byłby po prostu słaby. Opinie o tym filmie na pewno byłyby poniżej połowy. W lepszej wersji ten główny bohater pokonuje swoje słabości, biegnie do samego końca i osiąga rzecz, której większość ludzi nie jest w stanie zrobić. I ty musisz być tym głównym bohaterem. Porównuj swoje codzienne życie do tego filmu, że ktoś się nagrywa i wyobrażaj sobie, że twoje życie to jest film, który później będziesz mógł otworzyć w wspomnieniach.
Albo w innych chwilach słabości możesz również zastanawiać się, co w takiej sytuacji zrobiłby twój idol. Czy by się poddał, czy działał do samego końca. I takie porównania dodadzą ci motywacji do dalszej pracy. W chwilach słabości potrzebujesz tego jednego motywującego bodźca. A więc odnajdź odpowiedź na pytanie, dlaczego to robisz. Jeśli będziesz znał powody swoich działań, to o wiele łatwiej będzie ci pracować dalej, ponieważ po co miałbyś przestawać, skoro dokładnie wiesz, dlaczego to robisz. Dokładnie wiesz, dlaczego na przykład chodzisz na siłownię. Może to być dlatego, że wyśmiewali się z ciebie w szkole, że byłeś za chudy albo za gruby, albo na przykład dlaczego ja nagrywam na YouTubie. Dlatego, że właśnie chcę ci pomagać jako widzowi osiągnąć najlepszą wersję samego siebie. A więc jeśli chcesz się poddać w jakiejś rzeczy, to zastanów się, a najlepiej jeszcze zapisz odpowiedź na pytanie, dlaczego to robisz. I później za każdym razem do tego wracaj i sobie to przypominaj. Ja mam nad biurkiem, nad monitorem wywieszone kartki, gdzie mam zapisane swoje cele. I obok każdego z nich jest dokładnie określona odpowiedź na pytanie, dlaczego dążę do jego osiągnięcia. I chwila, gdy mi się nie chce czegoś robić, gdy nie chce mi się pracować, gdy nie chce mi się działać dalej do osiągnięcia tych celów, to siadam i sobie czytam, dlaczego to robię i czytam powody swoich działań. I wtedy od razu o wiele łatwiej jest mi się zabrać do dalszej pracy. A więc odnajdź i zapisz odpowiedź na pytanie, dlaczego to robisz i później będziesz nieustannie wracał do powodu swoich działań, dzięki czemu będziesz niepowstrzymany. Będziesz dokładnie wiedział, dlaczego robisz dane czynności. Dzięki naszemu nastawieniu możemy osiągnąć wszystko, bo jedyne co powstrzymuje cię przed nieustannym działaniem jest twój mózg. Dlatego ta rzecz bardzo ci pomoże. I jest ją twój mindset. Pomyśl sobie, że odpuszczenie jest dla słabych, a ty osiągasz wszystko. Pamiętaj, że tylko przez ciężką pracę możesz osiągnąć sukces, bo bez niej no nic po prostu nie przyjdzie. Nic nie zjawi się tak po prostu w twoim życiu, nic nie spadnie ci z nieba. A więc pamiętaj, żeby nieustannie działać i mieć ten kluczowy mindset zwycięzcy. Oprócz tego wyobraź sobie w twojej głowie, że ty już masz tą rzecz, że ty już ten sukces osiągnąłeś. I dzięki temu twój mózg będzie wyobrażał sobie, będzie uważał, że ty już to posiadasz w prawdziwym życiu. To jest naprawdę kluczowe, ponieważ dzięki temu będziesz się zachowywał jak ta lepsza osoba, a wtedy zwycięstwo stanie się jedynie kwestią czasu. A więc wypracuj w sobie ten mindset zwycięzcy, pamiętaj, że tylko dzięki pracy osiągniesz sukces i stawiaj siebie wyżej. Stawiaj siebie wyżej od tych większości ludzi, od tych 99% ludzi, którzy by poddali się w pierwszej trudnej chwili. Miej w swojej głowie tą wizję, że ty nigdy nie odpuszczasz, że ty jesteś tym zwycięzcą, który jest w stanie osiągnąć cokolwiek sobie powie, że jest w stanie osiągnąć wszystko. A więc pamiętaj, że twój mindset jest kluczowy w każdym działaniu.
A więc podsumowując, żeby już nigdy się nie poddać i żeby nieustannie działać do samego końca, do osiągnięcia twojego celu, to wierz w siebie i pamiętaj o całym progresie, który zrobiłeś już od samego początku. Patrz na swoje życie jako film, gdzie jesteś głównym bohaterem. Odnajdź odpowiedź na pytanie, dlaczego to robisz. Oraz miej mindset, że odpuszczenie jest dla słabych, a ty osiągasz wszystko. I skoro już wiesz, jak ważnym jest, abyś nigdy się nie poddał, to teraz musisz zacząć postrzegać porażki na swoją korzyść. I w tym filmie dokładnie tłumaczę, jak to osiągnąć, a więc klikaj sobie w niego i razem po sukces!